Hamburg, 10 listopad 2021.
Poszczególnych osób, które zginęły w mrokach obozowych. Pojedyncze twarze tej wielkiej wspólnoty cierpienia.
Dzisiaj obchodzę w Hamburgu 128. rocznicę urodzin księdza Ćwiekowskiego, którego wielokrotnie mi towarzyszył w pielgrzymce do Dachau.
Członków antynazistowskiej niemieckiej opozycji, komunistów, socjalistów i chadeków, następnie Żydów, Romów i Sinti, świadków Jehowy i homoseksualistów, ludzi z różnych grup społecznych i z różnych narodów.
Został zamordowany też w drodze do Dachau. Urodził się 10 listopada
A pośród nich duchowni z kościołów chrześcijańskich.
1893 roku.
William Quinn, oficer amerykańskiej armii, napisał w sprawozdaniu z wyzwolenia obozu Dachau 1933 do 45 pozostanie na zawsze jako jeden z najstraszliwszych w historii symboli barbarzyństwa.
Od 1 lipca 1932 roku został proboszczem Kościoła Matki Boskiej Nieustającej Pomocy w Nowym Tomyślu. Byłam tam w kwietniu 2019 roku i odkryłam tablicę w tym kościele.
Za tymi słowami kryją się godziny i lata życia w tych warunkach, biografie młodych i dojrzałych kapłanów, kapłanów poddanych zwątpieniu i tych, co byli ostoją wiary dla innych.
Proboszcz nie wiedział, kim on jest. Kościół Matki Boskiej Nieustającej Pomocy w Nowym Przemyślu
Podstawowym narzędziem pogardy dla człowieka jest ogołocenie, odarcie go ze wszystkiego.
powstał w 1896 roku i są tam tablice, w tym również księdza Ćwiekowskiego, o którym nie wiedział nic obecny proboszcz.
Znamy ten gest bardzo dokładnie jako poprzedzający ukrzyżowanie Chrystusa. Dachau zabierano więźniom wszystko, ale oprócz rzeczy materialnych zabierano im także imię, honor, poczucie wartości.
Słyszymy człowieka, który przewodniczącego Episkopatu Polski,
Rodzaj prac, jakie wykonywali polscy kapłani, dobitnie świadczy o pogardzie hitlerowskich oprawców i o pozbawieniu księży więźniów poczucia osobistej godności.
arcybiskupa Gądeckiego, który mówi o Dachau. Ksiądz
Tym, co jednak szczególnie musiało sprawiać cierpienie, była próba zabrania im Boga.
Ćwiekowski miał 39 lat, jak został aresztowany
Nie wolno było odprawiać mszy świętej, odmawiać brewiarza, modlić się, mieć przy sobie jakikolwiek przedmiot kultu religijnego.
i skazany. Zmarł w Dachau, w obozie koncentracyjnym przy pałacu, przy rezydencji Teresy Kunegundy Sobieskiej, urodzonej na Wawelu.
Zakazano także posługi duchowej umierającym więźniom. Była tam rzesza 2794 diakonów, zakonników, księży, biskupów różnych wyznań chrześcijańskich.
Księże Stanisławie, wstawiaj się za nami u Ojca Niebieskiego, szczególnie dzisiaj.
W momencie wyjścia na teren obozu usłyszeli: Ihr seid ehrlos.